Werner von Orseln zginął w dziwnych okolicznościach, w zamachu, niedługo po zakończeniu działań w 1330. Chwilę po odbyciu modlitwy w kaplicy domowej w Pałacu Wielkich Mistrzów śmierć ta wywołała szok i roztrząsano ją jeszcze przez wiele lat. Do dzisiaj zresztą nie wyjaśniono wszystkich okoliczności sprawy. Wielkiego Mistrza zabił inny brat rycerz Jan von Endorf, występujący w przekazach pod różnymi nazwiskami. Niewiele o nim wiemy, poza tym, że wciąż powodował kłopoty wynikające z niechęci do dyscypliny. Podobno pokłócił się z konturem Memla, gdzie służył, i postanowił szukać sprawiedliwości i darowania kary u samego Wielkiego Mistrza. Nie zaznał zrozumienia i dokonał zabójstwa, używając w tym celu zakupionego na targu noża. Ofiarę pochowano zaledwie 2 dni później i sprawcę natomiast uznano za wariata, który w szale zemścił się za doznane upokorzenie. Jako taki został przez krzyżacką kapitułę i papieża wskazany na dożywocie i umieszczony w lochu.